Bardzo serdecznie chcieliśmy Państwa powitać po przerwie na wystawie Kasi Dyjewskiej Puste Miasta, którą otwieramy na ulicy Sieradzkiej w galerii. Wystawa będzie przez najbliższy miesiąc do Państwa dyspozycji. Natomiast o samej wystawie bardzo bym prosił panią Kasię, która zechciała nas odwiedzić pomimo wszelkich obostrzeń, o opowiedzenie o swojej twórczości i o inspiracjach.
Dziękuję bardzo. Ja się nazywam Katarzyna Dyjewska i bardzo serdecznie witam w Ośrodku Działań Artystycznych. Bardzo mi było miło tutaj przyjechać. Do Piotrkowa nigdy nie byłam wcześniej w tym mieście i jestem, jeszcze będę zwiedzać, ale jestem na razie bardzo miło zaskoczona. Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować, że mogę w tych dosyć trudnych czasach wystawić w tak pięknej przestrzeni swoje prace. Może wyjaśnię tytuł wystawy. Tytuł wystawy Puste Miasto nawiązuje do nazwy mojego dyplomu, który obroniłam w 2015 roku na Wydziale Malarstwa w Warszawie. Rok wcześniej ukończyłam Wydział Architektury na Politechnice Warszawskiej i myślę, że miało to ogromny wpływ na moje malarstwo. Jeżeli chodzi o pracę, z dyplomu pokazuję tutaj jeden obraz. Resztę prac są to dosyć nowe prace, nowe obrazy, mniej więcej od 2017 do 2020 roku. Prezentuję tutaj już mój najnowszy cykl i myślę, że to jest bardzo ciekawe jakby zobaczenie tej ewolucji, ponieważ od dyplomu do teraz poruszam mniej więcej te same tematy i interesują mnie podobne sprawy. Wróciłam jakby do tytułu Puste Miasto ze względu na aktualną sytuację. Wydaje mi się to dosyć na czasie. To, w jaki sposób funkcjonujemy w tej również dosyć pustej galerii, do której oczywiście zapraszamy w obostrzeniach sanitarnych, ale żeby zapoznać się z pracami na żywo. I tak właśnie zdecydowałam nadać taki tytuł moim obrazom. Maluję puste miasto, puste miejskie przestrzenie, po których wędruję. Ale tak naprawdę malując te kompozycje bardzo myślę o człowieku i są to obrazy bardziej o człowieku, o jego jakby takiej kondycji w dzisiejszym świecie. Maluję o samotności, o poluzowaniu relacji międzyludzkich, o jakiejś takiej ulotności ludzkich spraw, które przenoszą się do internetu. I o tym właśnie są te moje prace.
To miasto jest tak naprawdę metaforą nas samych. Staram się znaleźć jakiś uniwersalizm w tym wszystkim. Jeżeli chodzi o układy kompozycyjne, czy taką narrację, którą można w jakiś sposób znaleźć w tych moich obrazach, nie są to układy kompozycyjne wymyślone. Ja to wszystko widziałam. To sprawa zawsze jest mi bliska, czy to są jakieś sytuacje takie zaobserwowane w mieście, bo postać ludzka występuje w moich płótnach. Jest to jednak w jakiś sposób syntetyzowane i takie przerobione na mój własny taki, nazwijmy to indywidualny język artystyczny. Zazwyczaj na wernisażu, jeżeli chodzi o takie otwarcie i przywitanie, niewiele mówię. Wolę takie rozmowy kuluarowe przy lampce wina, kiedy już się spotykamy na tym wernisażu, jakby twarzą w twarz obok obrazu, więc postanowiłam odpowiedzieć na najczęściej zadawane mi pytania <laughs> podczas wernisażu, jeżeli mogę. I te pytania są dosyć proste, ale myślę, że wiele osób to ciekawi. Często ludzie pytają mnie, dlaczego maluję tak duże obrazy. Przecież mogłabym mniejsze. Rzeczywiście te formaty są bardzo trudne nawet do zreprodukowania i obejrzenia ich w internecie. Jeżeli chodzi o format, jest to dla mnie ważne, ponieważ sam warsztat malarski mnie interesuje. Bawię się materią malarską, poszukuję właśnie w tej klasycznej formie malarstwa olejnego na płótnie jakichś zupełnie nowych dla mnie rozwiązań. Faktura, laserunki, to wszystko jest dla mnie bardzo istotne. W jaki sposób jakby inspiruję się Opartem, Davidem Hockneyem, Bruegelem, gdzie rzeczywiście ta tkanka malarska była ważna. I stąd właśnie ten format, że czuję, że na mniejszych płótnach nie byłabym w stanie oddać tego działania, na którym mi zależy, takiej hipnozy, wciągania widza w płótno kolorem czy samą kompozycją. Jak długo maluję taki obraz? Bo rzeczywiście są to obrazy dosyć precyzyjne i na każdym wernisażu dostaję takie pytanie od któregoś widza. Prawda jest taka, że maluję dosyć długo. Mój ostatni obraz prezentowany tutaj na wystawie męczyłam 3 miesiące. Bardzo mi zależy na tym perfekcyjnym jakby wykończeniu. Nie lubię pokazywać czegoś, z czego nie jestem zadowolona. Więc to jest taka robota, którą można by było przeliczyć na przykład na jeden etat w korporacji, jeżeli chodzi o ilość godzin spędzonych nad obrazem. O co chodzi w tytułach? Umieściliśmy przy obrazach tytuły prac. Bardzo lubię takie słowne kalambury.
I tytuł obrazu jest dla mnie istotny, jeżeli chodzi o takie zrozumienie, ale niedosłowne przekazu. Trochę, nie ukrywam, inspiruję się rapem, ale te inspiracje słowne napływają z różnych stron. Tutaj akurat stoimy przy najnowszym cyklu moich obrazów, które nazywają się Przejścia i prezentują taki klasyczny znak ciągu pieszo-jezdnego, czyli mamy jakby przejście dla pieszych, ale z drugiej strony ci ludzikowie są bez rąk, z podwójnymi głowami, poprzecinani, poprzecierani i ma to w jakiś sposób sugerować, że każdy z nas uniwersalnie doświadczył w życiu jakichś przejść, czy to ze sobą, czy z drugą osobą, w życiu zawodowym, generalnie w ogóle w życiu. Więc myślę, że te tytuły są jak najbardziej jakby istotne do rozszyfrowania tego, co miałam na myśli. I skąd czerpię inspirację? Skąd w ogóle mam takie pomysły na obrazy? To już troszeczkę powiedziałam wcześniej. Bardzo lubię spacerować po mieście i w ogóle inspiruje mnie miasto jako takie, więc jest to przede wszystkim sama przestrzeń miejska, ale tak naprawdę inspiracje przychodzą z różnych stron. Lubię czytać różne artykuły w internecie na temat aktualnej sytuacji nastolatków, bądź o tym, że zostały postawione ławki dla singli w parkach. Inspiruję się klasycznym, klasycznym malarstwem, jeżeli chodzi o warsztat, więc tak naprawdę te inspiracje, pomimo że pokazuję na obrazie klasyczne miasto, ale sam pomysł jakby na narrację przychodzi z bardzo wielu stron. I to są te pytania, które zazwyczaj padają podczas imprez otwarcia.
To jeszcze jedno pytanie. W momencie, kiedy większość artystów przenosi swoją działalność do sieci albo prowadzi działalność klasyczną, a jednocześnie multimedialną, równolegle do niej, czemu wybór takiego klasycznego malarstwa?
Rzeczywiście dosyć uparcie pozostaję przy malarstwie olejnym, takim sztalugowym na lnianym płótnie. Im to jest bardziej takie technologicznie, warsztatowo dopracowane jak 100 lat temu, tym mnie bardziej interesuje. Jest to wybór dosyć świadomy. Wydaje mi się, że mogłabym spróbować różnych innych technik, ale przynajmniej na razie jest to jakiś taki sprzeciw wobec ulotności właśnie, wobec tego natłoku informacji, które znajdujemy w internecie, w mediach, że dzisiaj coś jest ważne, jutro nie jest ważne. I pomimo, że to jest jakby przedmiot, to fakt, że maluję to olejem, pastą woskową, sprawia, że mam poczucie jakiejś trwałości i takiego umiejscowienia tu i teraz, więc jest to świadomy wybór i na razie przy nim pozostaję.
Dziękuję ślicznie. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy na wystawę do 28 czerwca. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.